Cześć! W dzisiejszym filmie pokażemy Ci, jak zresetować drukarkę Epson L3150. Na początek reset ustawień i ponowna instalacja drukarki za pomocą aplikacji mobilnej. Aby zresetować urządzenie, naciskamy jako pierwszy przycisk stanu sieci, a następnie włącznik urządzenia i trzymamy je przez około 5 sekund. Po chwili diody na drukarce zgasną i będzie to sygnał, że resetowanie ustawień powiodło się. W celu ponownej instalacji urządzenia, np. w nowej sieci Wi-Fi, naciskamy jednocześnie przycisk stanu sieci oraz przycisk Wi-Fi i przytrzymujemy do momentu, aż zapali się dolna kontrolka. Następnie przy wykorzystaniu aplikacji Epson iPrint wyszukujemy naszą drukarkę i wybieramy ją z listy. Po wybraniu zatwierdzamy połączenie, naciskając przycisk Wi-Fi na naszej drukarce. W kolejnym kroku musimy zarejestrować urządzenie w naszej sieci. W tym celu przechodzimy do ustawień zaawansowanych. Następnie zakładki Ustawienia sieci i Wi-Fi. Po kliknięciu w przycisk Setup wyświetlą się dostępne w zasięgu wszystkie sieci bezprzewodowe. Wybieramy tą, która nas interesuje, wpisujemy jej hasło i zatwierdzamy. Jeśli wszystko poszło bez problemu, po chwili diody w naszym urządzeniu zapalą się i będziemy mogli bezproblemowo zainstalować urządzenie na komputerach i telefonach w naszej sieci. Jeżeli Twoja drukarka jest zablokowana z powodu poziomu wykorzystania absorbera, a Ty potrzebujesz na wczoraj coś wydrukować, możesz zresetować go za pomocą aplikacji WIC Reset. Pamiętaj jednak, że absorber ma swoją pojemność i po pewnym czasie i tak konieczna będzie jego wymiana. W praktyce powinien on wytrzymać bez problemu dwa przebiegi. Aby zresetować licznik absorbera, musimy zainstalować sterownik ze strony producenta, a następnie podłączyć urządzenie do komputera za pomocą przewodu USB. W aplikacji WIC Reset sprawdzamy poziom wykorzystania absorbera. W naszym przypadku jest to niespełna 60%. Jest to wartość szacunkowa ustalona w oparciu o wykorzystanie drukarki. Przejdźmy do samego resetu. W tym celu uruchamiamy aplikację WIC Reset Connect i podajemy zakupiony wcześniej klucz, niezbędny do zresetowania absorbera. Po chwili licznik zostanie wyzerowany. Możemy to dla pewności zweryfikować w naszej aplikacji. Gotowe! Teraz możemy ponownie drukować.